Witajcie, witajcie moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie, zostańcie do końca, bo naprawdę piękne mamy tutaj nowości i zaczynamy od takich ładnych miseczek. Zobaczcie, one są z tym serduszkiem, które są też na tych szklankach, które ostatnio wjechały, te nowości. Za 8 zł możecie kupić taką miseczkę, bardzo ładna. Pokażę Wam jeszcze dwa kolory i pokażę Wam za chwilę coś, co możecie sobie do nich dokupić, więc na pewno będzie więcej rzeczy, już się nie mogę doczekać, bo naprawdę bardzo ładnie wyglądają, są w takich pastelowych kolorach. Tu mamy w takim, zobaczcie, takim kremie, proszę bardzo, tak wygląda. I następna jest takim turkusem, takim jasnym turkusem, może takim jasnym niebieskim. Naprawdę piękne kolory, jak będziecie w Pepco, to sobie zerknijcie na żywo, jak to wygląda. Zaraz Wam jeszcze pokażę inne rzeczy, ale na razie przejdziemy tutaj przez te szklanki i pokażę Wam właśnie szklanki, które sama kupiłam i osobiście Wam polecam. I na tych szklankach, nie wiem czemu na tej nie ma, ale przeważnie są te właśnie serduszka, które są na tych miseczkach, więc to wiecie, to jest z jednej firmy, z jednej serii. 6 zł kosztuje, nie wiem czy powiedziałam. O, widzicie tam te serduszka? O te serduszka właśnie mi chodziło. To są nowości, więc warto się przejść i zobaczyć, co tam mamy ciekawego. Sztućce, bardzo dużo sztućców, złote są również sztućce, więc jeżeli ktoś potrzebuje na święta, ja już się zaopatrzyłam, ale to wszystko pokażę Wam niedługo we vlogu, więc czekajcie z niecierpliwością, już go niedługo nagram. Ciekawa jestem, czy ktoś czeka na vloga, dajcie mi znać tutaj w komentarzu. Mamy tutaj taki nowy kubeczek, ale zaraz Wam pokażę piękne nowe kubki, 15 zł kosztuje. I tu jeszcze zobaczcie, do tych kubków, które Wam przed chwilą pokazywałam, są jeszcze takie duże filiżanki. Jak ktoś lubi w takich filiżankach pić kawkę, herbatkę czy jakieś zioła, no to zobaczcie, za 6 zł możecie kupić taką filiżankę i powiem Wam, że te kubki mi się tak bardzo podobają, że chyba dokupię sobie też dwie filiżanki. Okej, no i zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy tutaj do tych miseczek kubeczki, przepiękne kubeczki i też są serduszka, więc już widzicie, że to jest nowa kolekcja. 8 zł kosztuje kubek, myślę, że fajna cena jak na taki kubeczek. No i już pędzę, pędzę, żebyście sobie zobaczyli, jak mniej więcej to razem będzie wyglądało. Zobaczcie, ten jeden kolor Wam tutaj przyniosłam, ale sobie wyobraźcie tamte dwa pozostałe kolory. Naprawdę są prześliczne, prześliczne. Ciekawa jestem, czy też lubicie takie kolory, czy bardziej jakieś takie stonowane. Ja na przykład bardzo lubię takie. Zobaczcie, już Wam pokazuję te kubki. Ojejku, jaka jestem podekscytowana. Uwielbiam nowości. To jest taki fioletowy, a tam mamy jeszcze ten niebieściutki. Zaraz Wam tak pokażę, tylko już nie będę ściągać tych kubków, żeby mi tu nic nie pospadało. O, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jak następnym razem będę i będę gdzieś na wierzchu, to będę od razu je wyciągać. No więc tak to wygląda. Mamy tu następną półkę, na której też są nowości, ale ja bym Wam chciała pokazać tutaj niedużo z tej nowości, z tej półeczki, przepraszam. Dwie rzeczy. Mikrofibra, proszę bardzo, do szkła i okien, 6 zł kosztuje. I tu jest jeszcze taka dziwna w dotyku Ściereczka naturalna, ściereczka bambusowa. Słuchajcie, tak wygląda i kosztuje 4 zł, więc fajna cena. Ciekawa jestem, czy używacie. No taka jak w dotyku ją dotykam, to chyba bym nie lubiła nią sprzątać. No ale wiecie, może dobrze sprząta, nie? Wiecie, może ona sama po prostu sprząta. <laughs> Dobra, idziemy dalej, trochę pożartujemy. Idziemy dalej. Mamy tutaj takie piękne kosze za 30 zł. Jak widzicie, one są przykrywane, więc wrzucicie sobie tam swój cały bałaganik albo swoje jakieś, nie wiem, jakieś skarby, które macie w domu i chcielibyście je ukryć, to wrzucicie sobie tam i zakryjecie. Fajna opcja też na jakieś gumeczki, na przykład do włosów, na jakieś, wiecie, szczotki do włosów, gdzie tam zawsze w łazience, na przykład ja tak mam, że mam porozrzucane i nigdy nie mogę gumki do włosów znaleźć. Zawsze tyle, ile kupimy, to tyle zawsze wychodzi z naszej chałupy, więc nie wiem, jak to się dzieje. Jest tutaj również nowa kolekcja, zobaczcie, tutaj ta różowa, ale wczoraj Wam pokazywałam. I jeszcze trochę więcej rzeczy, możecie sobie wpaść na mój wczorajszy przegląd, zachęcam Was do tego. No i tu mamy też taki za 10 zł, taką jakby miseczkę, taki jakby organizer. No i jak już nadchodzi ta sobota, to wkładacie sobie tam gąbeczkę, ściereczkę, płyn i tutaj jest jeszcze taki. No i śmigacie do sprzątania. Nie wiem, czy jest tak u Was, ale u nas tak zawsze było. Ja pamiętam, jak byłam dzieckiem, sobota to był dzień sprzątania i trzeba było sprzątać w chałupie, pucować wszystko. No ja wiem, że codziennie też się sprząta, ale w sobotę to takie generalne sprzątanie, nie? Ciekawa jestem, jak to jest u Was. Wjechały nowe miski, proszę Państwa, proszę bardzo, były podobne kiedyś, a teraz wjechały nowe kolory. 10 zł kosztują 3 sztuki, więc myślę, że też cena jest po prostu super. I jak widzicie, 3 rozmiary. I tu są obok szare, całe szare i są jeszcze, słuchajcie, białe. Tak, białe. Któraś z Was chciała pudełeczka, więc tu od razu pokażę, zajadę nowościami. 15 zł kosztuje, taki ze sztućcami plastikowymi. Ja nie za bardzo z takimi sztućcami plastikowymi, no ale wiadomo, że jak dajemy coś na przykład dziecku, jakieś owocki czy coś takiego do przejedzenia, no to można sobie takim widelczykiem skubnąć. 1,5 litrowy za 8 zł. Tu mamy mniejszy, już Wam mówię. Już Wam mówię. 0,9 za 6 zł. Poczekajcie, poczekajcie, bo tu chcę Wam pokazać mniej więcej tak, żeby to było spójne. Tu są takie i ich jest tam sporo, chyba z 5, 30 zł kosztują. No i wymiary tam macie po prostu na pudełku. Tu jest też takie trochę inne niż wszystkie z takimi rączkami. Tam coś w środku jest, ale wiecie, musiałabym to chyba odfoliować, żeby zobaczyć. 17 zł kosztuje. Może ktoś z Was kupił, to też piszcie tutaj w komentarzu, będzie mi bardzo miło i na pewno będzie lepiej robić komuś zakupy, kto sobie na przykład poczyta, że no fajny to pudełko, ale w ogóle, albo beznadziejne, no to wiecie, no.
Myślę, że fajne tu są takie opinie wasze. 9 zł kosztują dwa pudełeczka takie mniejsze. Czasami trzeba też coś zapakować. Ja to zaraz widzę w takich malutkich pomidorki koktajlowe, jakieś winogronka, <laughs> takie rzeczy. No i słuchajcie, to jest hicior. To jest po prostu hicior. No, ale poczekajcie, za chwilę Wam pokażę, tylko jeszcze Wam pokażę ten dzbanek, bo może ktoś będzie chciał gotować, piec i tak dalej. I tu mamy za 10 zł, zobaczcie, litrowy, żebyście się nie pomyliły w pieczeniu ciast. Ja zawsze muszę szukać odpowiedniego takiego, tej mojej miarki od shakera. No ale dobra, koniec o tamtym. Tu mamy za dwie dyszki to i słuchajcie, ja się kiedyś Was o to pytałam, a to jest po prostu hicior. Widziałam jedną dziewczynę, która pokazywała, jak to sieka, więc to jest po prostu genialne. Jeżeli chcecie na baterię, to też jest na baterię, ale to jest na sznureczek i dziewczyna mówi, że 3 lata to ma i super jej się to sprawdza, więc ciekawa jestem i sama mam ochotę, żeby to kupić. Kiedyś mi chyba pisałyście, że to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo, bardzo przydatne. 6 dyszek kosztuje ten garnek z nowej kolekcji. 20-litrowy. 20-litrowy? Aż tu zerknę. 2-litrowy, o matko, dobrze przybliżyłam. Więc widziałam na własne oczy, jak to posiekało. Jak chcecie taką mieć malutką, na przykład posiekaną cebulkę albo inne jakieś warzywa, to naprawdę świetnie to daje radę. Lecimy dalej. 25 zł kosztuje taka patera drewniana, piękna, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Te drewniane dodatki to są po prostu prześliczne, naprawdę. Ale co my tutaj jeszcze mamy? Poczekajcie, idą święta, więc Wam tutaj pokażę chociaż te dwie. Tu mamy takiego kwiatka, tu sobie wkręcacie ciach pyk. No i wrzucacie sobie jakieś tam pierdółki, a to kosztuje 4 dyszki. No wiadomo, że 4 dyszki to 4 dyszki, chociaż teraz wszystko, wiecie, idzie do góry. Ale to macie na jakiś czas. Nawet jak Wam się tutaj coś oberwie, czy zgubicie tą rączkę, to może stać na przykład sam ten kwiatek. A jeżeli chcecie coś większego, to zobaczcie, tutaj macie 2, 4, 5 misek dodatkowo na takiej desce. No i ta deska z tymi miskami 80 zł, tak, 8 dyszek i ona się chyba jeszcze kręci, a tam są jeszcze choineczki, ale dobra, to choineczki to nie ten czas, nie te święta. Więc myślę, że 80 zł, no to fajnie, bo macie tutaj 5 misek i dechę. No to powiem Wam, że i dużo, i niedużo, zależy jak kto na to patrzy. Ja myślę, że w miarę fajna cena. Dalej idziemy, mamy tu butelki, jakby ktoś chciał wodę pić, 2,22 litra za 20 zł, a tu mamy za 35 zł dwulitrowe. No i zobaczcie, one są takie duże, ja też mam z Temu, pamiętacie jak pokazywałam Wam w haulu zakupowym i one są naprawdę bardzo duże i dużo wody Wam się mieści, jest rączka do tego, a tu jest jeszcze dodatkowo pokrowiec i możecie sobie zarzucić to na ramię, więc to jest też jeszcze chyba fajniejsze, bo jak gdzieś idziecie, no to w łapie nie chce się takiej dużej butli ciągnąć, to zarzucacie sobie po prostu na ramię i już. <laughs> Okej, bo się rozkręciłam. 3 dychy kosztuje taki piękny czarno-biało, czarno-złoto, brązowy Termos. No i tu jest jeszcze dla dzieciaków, zobaczcie, czysto nie słodkie. Kosztuje 25 zł. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, ale ten jest po prostu przepiękny i ten, dla mnie przynajmniej, on po prostu wygrywa. Zobaczcie, prześliczny, złote napisy. Tak wygląda, piękne, 30 zł kosztuje, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. A jak ktoś nie lubi takiego, to jest w sumie taki kremowy, taki ecru, a jak ktoś nie lubi takiego ecru, to jest jeszcze zielony, a tu jest jeszcze taka butelka, o matko, ile rzeczy dostawili. Drink, czyli do picia, proszę bardzo, mamy tutaj drewnianą zakrętkę i tu jest, słuchajcie, to nie plastik, tylko szkło. 20 zł kosztuje, więc myślę, że też fajna cena. No i tutaj macie w gumie, żeby Wam się nie ślizgało, nie wyślizgnęło i tak dalej. No i jest jeszcze opcja czarna. No i Daffy wracają, półlitrowe u nas Daffy. I już Wam mówię, jaka cena tutaj, 25 zł półlitrowych, nie? Nie wiem, czy tutaj jest dodatkowo, powinien być chyba już ten, tam w tej obok jest ten filtr, więc tu chyba też raczej jest. I przejdziemy tutaj, bo tu jest taka półeczka jakby dla dzieciaczków, jakbyście chcieli coś kupić dla swoich dzieciaczków, jakiś talerzyk fajny, kubeczek, to zobaczcie, takie wjechały ze Star Warsów i one są za 20 zł. Za 20 zł do tego są też talerzyki, jak widzicie niżej są też myszka Miki, kubeczki, tu są takie z kociakami, zobaczcie, jakie śliczne. Tu są bardziej takie szklaneczki, nie wiem, czy to do czego to do zębów, czy co, do czego to. 8 zł kosztuje, no ale też można wypić na przykład herbatkę w tym, nie? Tylko ucha nie ma. Albo jakiś zimny napój, tu obok są z uchem. Jejku, przepiękne są te rzeczy. Naprawdę przepiękne, tylko gruby portfel mieć, dużo pieniędzy i wtedy można wpadać na zakupy. Zapraszam Was oczywiście na moje wcześniejsze przeglądy, na moje vlogi. Udostępniajcie moje filmy, będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Trzymajcie się, cześć. Buziaczki.